Co? to jest? A to są bezpieczniki, no, no właśnie. To, jak nam będzie brakować to sobie pozbieramy. Mówisz, że próbujesz jakąś nową gierę, <laughs> Good luck and have fun, bro. <laughs> no, spadki w fps ów w tej części są mm, znaczące, bym powiedział. Koleś mi się rzucił pod koła. Wdzieli się to sami. Sam się rzucił mi pod koła. Bi, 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 bi. Ale mówisz, że zbyt się nie ogarniasz? Uh. Shark face, bro, Shark face. Dobra, ale co my tu mamy? Czas... Uuu, uh, Playboy. Nice. Idealnie, idealnie. Ideal. Bym powiedział.

Down here always been friendly to me. Never had a problem. I'm just gonna take you? You just think you're hiding. That ain't that right. Color phones don't hear so good, huh? That's worth a look. think the boys Oh, I'm sorry. <laughs> How the hell are you? You just think you're hiding you hear that? Get ready. Oh, ton, I'm taking that, <laughs> huh? You're gonna tell me about the dope operation. The boss has got enforcers dealing around the hall. Go with God, motherfucker.

Nie ma, kurde. Nie ma dzwonienia na policję, kurde. Nice. 30 dodków, nieźle. Coś lepić piwo. Nie. Nie mogę jednak. Niestety. Nie mogę. Dobra. co tu teraz jest? Okej. Okay. są ci. Dobra. Krewem na drzwiach. Nie dobrze. Niedobrze ldziska. O yee! i ostre zakręty. To kocham. Ostre i proste. still friends Пикне, Уф. Tu jeszcze rozwalimy. Pięknie. A co tu jeszcze jest? A, tu jest to. Okej. Okay. Głupie i powtarzalne mówisz? No, tak czasami bywa. Tak czasami bywa. To może się rozwinę Nigdy nie wiesz Nigdy tak nie wiesz, panie. Dopóki nie przejdziesz całej samemu. Właśnie. Dobra, tu jest to tak. Dobra, możemy tutaj jeszcze o to zahaczyć, zobaczymy. Co tu ciekawego jest? Pięknie Oh shit, ale ciemno Dzień dobry pani Be careful youngling Be careful. Dobrą. to mamy jeszcze propaganda jakaś komunistyczna. Pozbieraj mnie, lubię znajdźki, kurcze. Ostatnio bardzo dużo lubię znajdziek. Hmm... zwłaszcza jeśli chodzi o Playboy'a. Dobra, tam jest jeszcze bezpiecznik. Przy okazji możemy wziąć... Ale zimno, kurde, jak nie wiem co. Będziemy zaraz odpalić grzejniki. Dobra, co tu jeszcze mamy? Co? O, Autkę od razu pięknie pięknie Dobra i co my tu mamy Tak jedźmy tutaj od razu John Carlo Santival. I'm pretty, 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 Suck me off for a hit. I'll charge her double next time. Salve Paulo. Pięknie, pięknie. Rozwal to. to, Pięknie, Bang. Bang. Nie ma hery, nie ma hery. Mm. Wiem, że się 7 jest jak Georgi się zjawi, weź głęboki oddech i zachowaj spokój, nie zadawaj pytań. Charlie to równy gość, ale jak zaczniesz poplać i wypadnie przez ciebie źle w oczach Georgiego, to cię na pewno załatwi. To ci na pewno załatwi. Skurczebek. Tu, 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 tu. Tak, musimy teraz tam jechać. Mhm, tam w targnięcie. O, tutaj ten przejdziemy, przejdział. Pięknie. Albo nie, albo tak. <coughs> he's using in on old charlie and he isn't such a bad fellow he's more of a kinder gentler redneck and his luck would have it his wife is expecting man in that situation usually doesn't care who he works for long as he's still above ground poor sap starts blubbering when the two of them talk about names right now it's between Bocephus and thomas lee Anyway, his guys have the church locked down and all of them are more of the shoot first. Let God sort them out. variety of redneck. You get your hands on Charlie, though. He'll do what he's told without putting up much of a fuss. All your intel has been updated. You going back to the motel? After I get something to eat, I'll see you when you're done dealing with these inbred assholes. <laughs> Cała ekipa przyjechała. Nieźle. masz teraz możliwość zabić w nim bossa i się szybkie forsy lub zwalczanie go na dłuższą metę większe zarobki. told Richie not to put Charlie in hmm? God bless you Oh shit. Oh, shit. Uh Oh shit. Uh-oh. Mr. Pierwsza śmierć, okej, okay, okej. Okay. Ciekawe, jestem ile mi odejmie hajsów? No? Ile? Ile, ile? tu, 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 tu O, kurde. Nieźle. Bolało. Bolało jak nic, bolało jak nic. Dobra, ale zobaczmy sobie... Hmm, co my tu mamy? Oh, co my tu mamy? Ulala! Okej, okay. to widzieliśmy. Hmm, tu mamy więcej ten... ...zdrówko. Uff, uff. Mhm, mhm, mhm. Okej. A mm, mm, -hmm, mm -hmm. Okay. to gdzie? <laughs> okay, okay, okay obrazki to gdzie? <laughs> obrazki to gdzie ja się pytam. Dobra, dzisiaj ale